Hej, jako że już nagrywam, to pomyślałam, że też nagram już tutaj ten film, który teraz oglądacie. I chcę Wam pokazać właśnie mój dzienny jadłospis, czyli to, co jem w ciągu dnia. Jeżeli chodzi o zmiany, czy jakieś były i tak dalej, i tak dalej, to, co się różni od ostatniego jadłospisu, to to, że zwiększyłam kalorie o 400, z czego bardzo się cieszę, bo nie wiem, czy wiecie, ale był taki czas, gdzie jadłam dużo za mało i nie było po pierwsze efektów, które chciałam, po drugie strasznie spowolnił mi się metabolizm, więc długo dochodziłam do tego momentu, w którym jestem teraz, gdzie jem dosyć dużo jak na mnie kalorii, bo tyle nie jadłam od 3 lat. Chyba tak. Więc to jest naprawdę bardzo długo i to jest moment, w którym jem tyle i nie tyję, więc bardzo się z tego cieszę, a nawet uważam, że wyglądam lepiej niż wyglądałam wcześniej. Wrzucałam Wam też zdjęcia właśnie na Instagramie, jak wyglądała moja sylwetka 3 miesiące temu, jak ona wygląda teraz. Jeżeli jeszcze tego zdjęcia nie widzieliście, to link do mojego Instagrama jest w opisie, zobaczcie sobie, jak to wyglądało. I teraz chyba jestem najbardziej szczęśliwa właśnie o to, że mogłam zwiększyć o tyle kalorie. No trochę to zajęło, ale tak jak właśnie Wam mówiłam, że no, kluczem do w ogóle zwiększenia kaloryczności czy zmniejszenia jest powolne albo dodawanie, albo odejmowanie tych kalorii, co ja właśnie też zrobiłam. No i tym sposobem nie przytyłam, tylko właśnie no, wyglądam lepiej. To chyba nie będę przedłużać, zobaczcie sobie, co dzisiaj jadłam.
Śniadanie. I tak, placki są zrobione z jajek i z mąki z tapioki, do tego jeszcze są zioła prowansalskie i papryka słodka. I na wierzchu są warzywa, czyli papryka zielona, papryka czerwona, pieczarki, kukurydza i jeszcze do tego dorzuciłam jednego kabanosa, jak widzicie na przykład tutaj. I na wierzchu jest szynka szwarcwaldzka i polane to jest takim sosem chili i tak to właśnie wygląda. Więc to jest moje śniadanie.
I drugi posiłek. Wybaczcie to światło, ale jest tak ciemno na dworze, że muszę przyświecać. I co tutaj mam? Mam paprykę. Ogólnie to są jajka zapiekane w papryce. I tutaj jeszcze, jak widzicie, to jest wieprzowina wędzona. I wrzuciłam do piekarnika na 220 stopni na czas, nie wiem, to było jakoś 15-20 minut. I tak właśnie wygląda mój drugi posiłek. Gdybym miała szczypiorek albo jakieś kiełki, to bym tu jeszcze posypała, ale no niestety nie mam, więc muszę się obejść bez tego. I teraz posiłek przedtreningowy i mam tutaj makaron gryczany z mięsem mielonym z indyka, z sosem pomidorowym i do tego jeszcze, jak widzicie, masa warzyw, <laughs> czyli 2 pomidory i na wierzchu jeszcze posypałam oregano.
Posiłek potreningowy. Zaraz go zabieram ze sobą i idę dzisiaj ćwiczyć nogi.
I zrobiłam coś podobnego do tego z kremu z batatów, ale to jest z kaszy jaglanej, czyli jest tutaj właśnie kasza jaglana, kakao, erytrytol, WPC, no i na wierzchu jest 100 gramów banana. Posiłek przed snem, czyli ziemniaki. Zrobiłam z nich właśnie takie chipsy. Pokroiłam po prostu ziemniaki, dodałam trochę oliwy, papryki słodkiej, papryki ostrej, pieprzu i ziół prowansalskich. Wrzuciłam do piekarnika na około 30 stopni, na 30 minut na 175 stopni.
30 stopni.
I tak właśnie wygląda mój ostatni posiłek. I to tyle.
To już jest wszystko. Mam nadzieję, że Wam się ten film spodobał, że może kogoś zainspirowałam do zjedzenia czegoś, coś Wam się spodobało i będziecie sobie to teraz robić. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach. Piszcie, jakie filmy Was interesują, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale postanowiliśmy, że będziemy wrzucać na ten kanał raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, więc jeżeli macie jakieś prośby, coś chcielibyście zobaczyć, to dajcie nam znać w komentarzach. Przeczytam wszystko i postaram się dostosować te filmy tak, żebyście Wy byli zadowoleni. I to tyle. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!